Witamy kochani, otworzyliśmy gołębnik. Wyleciały te jasne. Parę sztuk. O, jasny jeden. Tu. Nie ganiamy, same wyleciały. A trochę latają. Ale mówił, że były zamknięte przez zimę. No już jasny, o już. O, następny. Następny drzwiami. Mówił, że przez tak. No wziąłem ich na mamki, twoje czego. Jak zostaną, to wiecie o co chodzi. Nie zostaną, to nie. Jak coś się dzieje. Tu gdzieś z tyłu zaszły. No kochani, wczoraj ten film z Garwolina, ten syn nagrywał jakoś, nie wiem jak macie rację, pisaliście tam w komentarzach. Nie wiem, co mu się stało. <laughs> O, następny, proszę, proszę. Wszystko drzwiami wyskakuje. Dobrze, niech. Nie wiem, powiem wam szczerze, co mu się stało. I tak jakoś dziwnie <laughs> nagrywał, chyba zmęczony albo zaspany, nie wiem. O, tu Budapeszt już nie będzie chodził, widzę. Patrzcie, kochani, co się dzieje wszędzie. 15 sztuk. Ja to nie widzę tego. Cholera. Wszystko się rozwija. Jasne tutaj. No jasne, już jeden klepie. O. Już, już. Też ludzie nie chcą, żeby niektórzy nagrywać. Krzyczą. Nie wiem, o co tu chodzi, wiecie. Trzeba się pytać, czy można nagrać. No. Nie wiem, dlaczego ludzie nie chcą, wiecie. Dziwne to jest dla mnie. No co mu się stanie, jak się nagra, spyta się o cenę, czy tak dalej, prawda? No ale są różni ludzie, ja się nie dziwię. Dlatego mówię, że wolę się spytać, niż później jakaś żeby wyszła bonanza. Ostatnio też chyba z miesiąc temu się spytałem, facet zaczął krzyczeć, mówię, panie, co panu jest, mówię. Powiedz pan, że pan nie chcesz i tyle. Ale no niestety, no jak widzicie, są różni ludzie. O, tu jasny, fajnie. O, nakrapiany fajnie daje. No jednak mówił, że nie ganiane, no ale... Znaczy nie ganiane, no zamknięte w zimę były. Kochani, ale coś tam potrafią. Co jeszcze zostało tutaj? A to prawie moje. Jeszcze Budapeszt jeden. Wychodzić dzieci, wychodzić. Wychodzić dzieci. No co? O, ten jest świeży, nie wie jak wyjść jeszcze. Wlotem, wlotem. Wlotem, kochany. Ach, jak ja to lubię takie coś. Moi mili, <laughs> wszystko się rozbija.
Parę nie będzie z nich chodzić, tu ja widzę już. Parę nie będzie z nich chodzić. To może się rozgania to. O, proszę pasiaty już. Aby tylko do sąsiada mi nie siadał na dach, bo nowy dach ma sąsiad. Będzie krzyczał. Dobra, to niech sobie zostaną te moje. Do par nie mogłem dokupić w Karolinie, słaby targ był, powiem wam. Nie dokupiłem prawie. Nie, jednego perłowego dokupiłem, ale też taki słaby, bo już nie było co. Ale na razie niech siedzi, żeby samica miała samca, później zmienię to. Nie ma coś ładnego, żeby kupić, to trzeba gdzieś jeździć dalej. Radom czy gdzieś tam. O proszę, tu jeden daje, kozak. Tu jasny, następny. One się rozchodzą, powolutku, powolutku się rozchodzą. Wiadomo, że to w zimę gołębie nie były ganiane, czy tam tylko wypuszczane. Ja też te ładniejsze to zamykam. Wczoraj jaszcząb bił. O proszę, jak jasne dają. Moje, co były zamknięte, wam powiem, te czaposze, czajki, też nie chciały latać. Tak samo. Nie chciały, kochani, latać. A tutaj te moje. A, złapię ich. Jakoś takich nie widzę, żeby ich złapać. Trzeba chyba przybliżyć do jasnej anielki. O, ale dają. Rajzują już. O, <laughs> wszystko się rozbija. Ludzie kochani. Proszę. Także mówię, nie wiem, co się synowi stało. Nagrał ten film jakoś dziwnie. Ja myślałem, że nagrywa normalnie, a to nic z tego. <laughs> No mówię, młody, zaspany może, albo się bał nagrywać, bo ja nie byłem z nim, bo musiałem swoje sprzedać. Jak mówię, tam czajki sprzedaliśmy trochę Budapesztów. O, teraz pod słońce to ja nic nie zobaczę. O nie, nie. No zabawa jest, kochani, coś trzeba robić. Mówię, nudno tylko tak samemu ganiać. Ja lubię coś wypuścić. O, tu pasiaty. No nie muszę uciekać od słońca, wiecie, bo nic nie widzę w telefonie. Tu te moje aparaty. Sięgnę ich chociaż. Tu te moje aparaty, ale wysoko. O. Czapuś już schodzi. Tamte pięknie. No i o, zaraz będzie sąsiad zadowolony z żałobnego. O, i jasne do niego. O, zaraz sąsiad będzie zadowolony. <laughs> Pięknie. Zobaczcie, całym lotem swoim się trzymają. Całym lotem swoim. Jasne będą chodzić, one się rozganiają. Jak wrócą oczywiście.
Już po klatkach parzymy tak samo. Powiem wam, że jedno z drugim się parzy. Jeden tu, drugi tu. Z czym innym, tu z czym innym. Nie ma to jak jedna rasa. Masz jedną rasę, to sobie możesz zrobić wszystko, a tak to nic nie można poradzić. Jest już też ich chyba z 50 sztuk jest, jeszcze parzymy. Zobaczcie, kochani. Z tych boczków jestem zadowolony. Te śląskie, jak to się mówi, ma być cała para. Wczoraj mi jasny na białym ogonie wyskoczył, ładny. O, już jeden świeży siedzi. Budapeszt siedzi już. O, i tamte zaraz siądą, zobaczcie. Na dosiad. Tu się ładnie daje jaśniak. Jest taką perówka była też w tym locie na białym ogonie, zostawiłem ją. Pod kratą tutaj siedzi, o tu na rogu. Na białym ogonku. Tak, widać, że tutaj jeden o. No ale to wiadomo, gołębie są zamknięte, nikt tak nie gania w zimę jak ja. W dzień w dzień. O, tu jaśniak na białym ogonie, proszę. Fajnie. Jest zabawa, kochani. No coś trzeba robić, no mówię, tylko ganiać przy gołębniku to... Daj ta ludzie spokój. Ja tak nie lubię. No, już. Do pary. Parzą się odwrotnie, a niech się parzą, te to będą na mamki. Czajki zostawiłem 3 pary parzyste, mam spokój, nie muszę parzyć. Jednego koledze oddałem. Dobry kolega to dostał w prezencie. Też tam coś mi ma dać, tak samo. Fajny chłopak, pozdrawiam Łukasza. Tak to, kochani, jest moi. O, czaposzka siada. O, już koroniaty Budapeszt. Prawie, prawie. O, ale jasny przeleciał jak Messerschmitt. Zobaczcie. Nie, będą latać gołębie, to nie są takie dachowce, nie, nie. Tam chciał. O, proszę, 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 jasny sam siada. A, jasny na białym ogonie, proszę. Pięknie. Siedzi. Najgorzej, że ten wlot belgijski, one nie widzą, gdzie są, nie? Ale dobra, już dwie sztuki przyszły. Jeden poszedł na Bormana. Borman będzie zadowolony.
No, zaraz mi się skończy ten o, tu jest pasiaty. Wziąłem tych jasnych, mówię, mam sporo jasnych. Tu kupiłem tego Budapeszta czarnego. Bardzo ładny Budapeszcik, wam powiem. Na ładnej głowie. Ja bym też wypuścił, ale to wojlera, wszystko to mówię wam, zaraz poginie, gdzieś siądzie na dach i koniec. Zniosą jajka. Wtedy ich wypuszczę na ziemię, żeby sobie chodziły, zbierały. Jeszcze krymkę żółtą muszę dokupić, też nie było. No, samczyk. Grucha. Fajny samczyk gruchliwy. Czarny cały. Muszę samiczkę mu teraz kupić znowu. No i tak wiecie, kupicie samca, później trzeba dokupić samicę. Skończyło się 10 minut, trzeba jeszcze dalej. Chciałem włączyć. No, bocianka mi się parzy z moim weteranem. Bardzo dobrze, po nich będę młode chował. Będą wychodzić jakieś blajkopki. Ale to dobrze. Czaposze zostawiłem, wziąłem na targ. Nikt nie chciał. Znaczy nie chciał, no nie wiem, tam ten, dwie samice zostały, niech latają. Sparzec byle czym. Nie dokupię samców. Zresztą ile już można. <clears throat> Tu fajnie idzie, jasny, pięknie idzie. Zobaczcie, a te moje jeszcze aparaty. Sprzedałem 9 sztuk Budapesztów moich tam koledze. Chociaż nie wiem, sprzedałem swoje, kupiłem świeże, nie wiem co ja robię, <laughs> ale wiecie, coś się musi dziać. Ale będzie z nich zadowolony, to mądre ptaki są lotowane, ścinkowane. Będzie zadowolony z nich, to na pewno. Także jeden jasny jest na razie, Budapeszt też jest. Kochani moi. Powiem wam, że nie wiem ile tych gołębi jest, nawet nie wiem. Nie liczyłem ich, ale chyba z 90 będzie. Te łapciate są fajne też w Budapeszcie, to kupiłem całą parę miedzianych. No nie mogłem jasnego ładnego kupić, potrzebuję jasnego. Znaczy kupiłem jasnego, ale takiego gorszego, znaczy no, dałem 30 zł, to miał ładnego jasnego w Garwolinie, ale chciał 250 zł za niego. Mówię, no gdzie tam 250 i zaraz wyskoczy albo co i... Do tej jasnej kupiłem samczyka takiego gorszego do niej trochę, ale niech se będzie. Perłowe też, kupiłem perłowego, ale mówię taki nie za specjalnie do nich. Moje są szczupłe, on jest taki grubszy. No ale jak nie było co, no to co? Później się wymieni albo się sprzeda. No gdzie te gołębie są? Także mówię, kochani, jest zabawa. Już tylko czekamy, żeby wiosna przyszła i będzie dobrze.
No pierwszy raz całą zimę trzymałem gołębie w zamknięciu. Te ładniejsze, ale to by szkoda by było mi te czajki, żeby jaszcząb połapał, te jasne. I tak jaszcząb w kółko bił. Było chyba 60 Budapesztów, zostało 30. I co to z tego? O, tu idzie pasiat. Idzie. Cwaniaczki, trochę cwaniakują. O, tam następny. Był tam pan jeden, ogląda nasze filmy, rozmawialiśmy, pozdrawiamy tego pana. Mówi, kiedy będzie film, jak wypuszczę, jest film. Proszę, tu idzie nisko, jeden. Mówię, przenocowały noc. I proszę bardzo. Nic nie widzę w tym telefonie, czego łapie, czego nie łapie. Słońce. Ale wie, gdzie ma przyjść. Ale paru już poszło gdzieś. Już gdzieś paru poszło. Nie widzę po te słońce, naprawdę. O, tu idzie. Idzie nad gołębnikiem. Idzie pasiaty chyba. Tak. Pasiaty idzie. Tu przyszło dwóch. Jasny. Na białym ogonie. I ten. No miało być wszystko w parach, nie? To dobrze by było. Czy ja ich wziąłem po to, że wiecie, te jasne na ściągach, oni nie będą za bardzo karmić chyba same. Jajka podkładać czy coś. W tamtym roku nie odchowałem żadnych jasnych, bo co mi się młode wykluły, to zaraz zdechły, bo nie karmiły czy co. O, tu siadł, żałobny przyszedł, koroniaty, patrzcie. Cała para jest. No i dzisiaj cieplutko, fajnie. Wiadomo, jest, proszę zobaczyć. Nie głupie ptaki. Nie, to pasiaty chyba, czy nakrapiany, zaraz muszę zobaczyć. Pokaż się, nakrapiany. No i dobrze, niech sobie posiedzą, już jeden siedzi. Ja mam jakoś szczęście do oblatywania tych gołębi, wam powiem. Kolega jeden kupił gołębie, trzymał 2 miesiące, wszystko ginie. A ja po dniu, czy tam godzinie i zostaną zawsze połowa zostanie. A to jeszcze. Ach. Dobra, kochani, mówię, pozdrawiamy i przepraszamy za ten film z Garwolina, mówię, ten syn jakoś nagrał. No ale nieraz się zdarzy coś. Zresztą nagrywał ze swojego telefonu i chyba słabszy film wyszedł. Nie z mojego, bo ja stałem wtedy na targu, handlowałem. Także pozdrawiamy jeszcze raz.